Siemaneczko widzowie, z tej strony Lolek pięć dwa zero. Dzisiaj kolejny odcinek z zbierania belek. Dzisiaj sobie tym pięknym Ursusem będziemy zbierać z tego pola, co widzieliście. Prasowaliśmy, kosiliśmy. Dobrze, teraz zaczynajmy robić swoją robotę. O Boże, co ja zrobiłem? Dobra, lecimy po pierwszą belkę. Dzisiaj dwie łapki w górę i kolejny odcinek leci z, z tej serii. Yy, wpadajcie na mój ka-, yy, znaczy wpadajcie na poprzednie odcinki. I też dzisiaj wleci z Fortnite'a odcinek. Taka wiadomość. Z Fortnite'ika wleci. Sam będę grał sobie, nie wiem, solo zagramy albo co. Dobra. Zbieram, <laughs> szybko to pójdzie, widzowie jeszcze yy, i rozpakujemy te belki. Kurczę, tak widzowie, czekajcie, zobaczymy jak to. Sorry, że, sorry za, moj, za moją klawiaturę, ale jest głośna. Jest nowa, ale głośna mega. Dobra, tutaj trzeba. Tak weźmiemy sobie, widzowie, belki. Dobra, tutaj mamy. No, zapasy będą dla krów. Później chyba w szóstym odcinku będzie akcja kiszonka. Nie, no tak, kiszonka, sianokosy. No będzie się działo. Po siewach chyba będzie kiszonka. Po siewach tak, będzie kiszonka. No i tak, yy, mówię tak yy, jeszcze, że w, od poniedziałku do czwartku nie będą odcinki wrzucane, bo jest szkoła, a tak, a od piątku do niedzieli będą odcinki nagrywane. Dobra, trzy, trzy belki już mamy, widzowie. Ale belek jest tyle, że ja nie mogę. Bo mamy piętnaście tysięcy na razie <laughs> litrów. Trzy belki. Takie widły wziąłem, bo jak tamto ja nie wiem dlaczego farming nie dał takich norm-, o, muszę normalnych wideł. To jest kurczę. Czekajcie, aby zapnę może... O ja, co się stało? Dobra, <laughs> bo za szybko jechałem. Y, R. Trzeba szybko zapiąć, żeby jak stawiał belki, stawiał belkę znaczy się, to żebym, żeby mi się tam Tutaj to mamy blisko gosp-, yy, jak wszystko będziemy mieć gotowe, to się zrobi, już będziemy mieć krowy. Tak będziemy działać. Dobra, kurczę, krzywo. Krzywo jest, ale tam nic się nie dzieje. Dobra, tutaj sobie te widły. Dobra, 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 dobra. Wiem, że trochę nie, nierówno, ale dobra, sześć belek będzie. Jako na razie. Zobacz, później będziemy mieć więcej krów, widzowie. Czy nawet mo-, może, nie wiem, rozładowujemy te belki, odstawimy przyczepy, bo po żniwach jeszcze sypałem wtedy. O kurczę, może dwie od razu wezmę. Tam przy gospodarstwie się je pos-, nie, znaczy... Mm. Dobra, już tak pojedziemy, zapniemy tamte. Tak pojedziemy na gospodarkę. Widzicie, Zetorek bez obciążnika, bo zapomniałem na odcinek dać ob-, obciążnik, ale daję jakoś sobie radę z tymi bel-, belkami. Dobra, mamy sześć, dwa, trzy i trzy to sześć. No to sześć belek z całego innego pola. Zetor, podziwiam cię, że ty dajesz radę sobie z, z takimi ciężkimi belkami, bo to też jest ciężkie, to nie jest lekkie. Oj, jaj, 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 zapomniałem. Dobra, przyjedzie się zaraz. Albo czekaj, może się weźmie nawet. Wo, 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 wo. Nie, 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 nie. O. Czekaj, damy najpierw to, czekajcie. To się... Dobra, da się tak, a potem się przyjedzie. Widzowie, dramat. Dobra, najpierw się po jednym... Albo czekajcie. Ajajajajajajaj. A już tak pojadę, to zaraz po te widzowie przyjedziemy chyba. Chyba tak się zrobi, bo to bez sensu, że na, najpierw z jedno pojadę, najlepiej tak będzie. Z jedno yy, szybko się roz... No i suba z dzwoneczkiem zapomniałem, żebyście zostawili, bo to... Dobra, widzowie, nie będziemy... Ja to później poukładam, na razie to tutaj sobie... I tak, to się tutaj... Tak, widzowie, bo nie, chyba nie będziemy tego rozpakować. Nie wiem, czy będziemy, widzowie. Ale się rozłoży. W następnym odcinku będzie yy, chyba sianie. Tak, sianie będzie. Nie, kultywatorowanie. A później sianie, później kukurydza. No i tak to, widzowie, będzie.
Kultywatorowanie to jutro będzie i sianie jutro też. No i to tyle będzie i później to kisz. No. O, dobra. Te widły to nawet są dobre. Zostawię ich do końca gospodarki, czy to tam belki. Kukurydzy nawet z tego, nie wiem, tutaj obok te pole nawet jest takie dobre, bo jakby zbyt dużo tej kiszonki to mi nie jest potrzebne, bo ta to siano widzowie będzie, no siano to musi być dużo siana, bo słomy to najmniej potrzebuję. Siana z, z trzy łąki do cięcia to będzie. O. O te ładnie postawione. Dobra, tutaj sobie tak postawimy. Widzowie. Dobra, nie no, ładnie jest. Dobra, tak. R, R, R. Dobra. Widzowie. Rozpakowujemy teraz to. Yy, <laughs> szybka akcja zbierania belek. Dobra, tutaj mamy. Ajajajajaj, mamy dwie. Dobra, na razie tak. Bo, aby jest... Dobra, na razie tak. To się tak. To się tak. Na razie aby tylko widzowie zdejmę. Te belki może trochę źle, że po dwie, ale dobra, mniejsza z tym. Dobra, tutaj rozpakowywanie belek. Nie na płot, nie na płot, nie na płot, nie na płot. Nie na płot, widzowie. Dobra, widzowie. Ja już to później roz... Widzowie, to na tyle z tego odcinka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.